Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the Blue Lamp for the final concerts of Polish Scottish Mini Festival 2025. In a week's time, there is still Weekend of Polish Cinema with our special guest, with IFF Toffee Fest, and our special guest Agnieszka Smoczyńska, but that's our final concert of the 2025 festival. Today, we are welcoming in Aberdeen talented quartet, string quartet, Kapela PoPieronie, for the first time in Scotland.
Co by ja se Boże nie trzymała chore, keď po našim dvore chodzą frajerowie, na gęboczki kupca mala, a na liczka majara. Co by ja se Boże chore nie trzymała, na gęboczki kupca mala, a na liczka maliara. Co by ja se Boże chore nie trzymała.
Dobry wieczór, witamy Was w Szkocji na polsko-szkockim minifestiwalu w Aberdeen.
Cześć, dzień dobry, witamy.
Witamy, hej.
Czy jesteście pierwszy raz w Szkocji?
Tak, to nasza pierwsza wizyta.
Tak, pierwszy raz.
Jak w ogóle się czujecie tutaj w szkockiej atmosferze, w zupełnie innym klimacie u nas?
Klimat zdecydowanie nas zaskoczył, bo u nas minus 15, minus 10 i śnieg, a tutaj nawet okazało się, że taka wiosenka, tylko wietrzna.
Ale cudowne powietrze, bardzo nam służy, i pyszne jedzonko i świetna gościnność. Naprawdę, wspaniali ludzie tutaj
Właśnie, gościnność.
My się też bardzo cieszymy, że jesteście u nas, że nas odwiedziliście.
mieszkają.
Mam takie pytanie do Was. Skąd w ogóle pomysł na Waszą nazwę? Popieronie.
Wszyscy nas o to pytają, to jest w ogóle bardzo ciekawa historia, bo był pewnego razu koncert, jeden z naszych pierwszych koncertów, które graliśmy, to był chyba Oktoberfest, taki Oscypek Fest, przepraszam, Oscypek Fest nasz.
Oscypek Fest nasz. W Żywcu, w browarze żywieckim.
Tak, i trzeba było wyjść na scenę, słuchajcie, jak się nazywamy, jak się nazywamy, trzeba wyjść na scenę, jak się nazywamy. No i padło na, nawet nie wiem, kto to powiedział, to popieronie, nie wiem, kto to powiedział, ale
I spontaniczna, tak?
Ale to jest niesamowita nazwa, dlatego że to od razu zostaje w głowie.
popieronie, tak, a kojarzy się też z piorunem, bo ze śląskiego troszeczkę pierun to jest piorun, a nasza muzyka też jest mocno energetyczna, mocno taka dynamiczna, więc wydaje mi się, że jest adekwatna do tego, co prezentujemy.
Kochani, jakie są wasze muzyczne inspiracje? Ponieważ ja tutaj słyszałam dużo folku polskiego, ale też elementy jazzu. I chciałam was się też zapytać, jakie są wasze inspiracje muzyczne indywidualnie?
No zacznijmy może od Wojtka.
A jeżeli chodzi o mnie, no to moją pierwszą inspiracją zawsze była muzyka tradycyjna. Lecz to przeniosło się szybko na muzykę klasyczną. Po jakimś czasie zaczęliśmy się wgłębiać w muzykę Łuku Karpat, czyli muzykę właśnie głównie z Rumunii, Węgier, Słowacji, bo to były też takie super bliskie nam tereny. I skończyło się na jazzie, tak naprawdę.
Bożenka?
No u mnie tak naprawdę przygoda z muzyką zaczęła się od muzyki klasycznej w szkole muzycznej. Później tradycyjna muzyka w zespole regionalnym. No i później cała muzyka właśnie Łuku Karpat, tak jak Wojtek wspomniał. Czy to Rumunia, czy to Słowacja, czy to Bałkany. No tak naprawdę.
U mnie zdecydowanie tak samo, tylko ja zostałam w tym świecie muzyki tradycyjnej ze względu na to, czym się zajmuję na co dzień, czyli zespołami ludowymi, kapelami ludowymi tradycyjnymi, ale też dużą inspiracją były dla mnie taka muzyka klasyczna, ale kompozytorów, którzy tworzyli na bazie muzyki tradycyjnej, czyli na przykład Bartok czy Kodály, ale też zespoły, które powstawały w tym czasie, gdzie my dopiero się gdzieś tam wylęgaliśmy, czyli Wołosi. To była duża inspiracja. To było chyba pierwsze takie zderzenie z tym, że wow, można takie super rzeczy robić z muzyką.
Jeżeli chodzi o takie składy personalne, to między innymi Danish String Quartet, to jest taki kwartet duński, który naprawdę wielkie wrażenie na każdym z nas w sumie zrobił.
Tak, tak, to była...
Oprócz tego Atom String Quartet przede wszystkim.
Atom String Quartet.
Ja jeszcze tutaj dodam Adam Bałdych, Leszek Możdżer, który również pięknie w ogóle wciąga z tą swoją muzyką, eksperymentuje.
Przestrzeń w tej muzyce wprowadza.
Tak, przestrzeń. To są wspaniałe nurty, także jakby dopełniając tutaj wszystko, co przedmówcy moi powiedzieli, to właśnie muzyka folk, etno, world music i praktycznie jazz, klasyka, wszystko, co tak naprawdę jest dla nas, co na nas robi wrażenie, to też staramy się właśnie wplatać w naszą muzykę.
Ale też myślę, że też takie persony, które mieliśmy okazję poznać osobiście, to jest Mateusz Smoczyński, który też właśnie z Atom String Quartet, który był u nas na festiwalu i który też współorganizujemy z kapelą Popieronie, no i Marcin Pospieszalski, który rok temu też był ekspertem.
Właśnie z Atom String Quartet, tak.
No i w ogóle wszyscy muzycy, których poznajemy na naszej drodze, bo każdy wnosi gdzieś jakąś nową iskierkę.
To jest niesamowite dla mnie osobiście widzieć tak młodych ludzi, którzy potrafią w taką muzykę tradycyjną, folkową wprowadzić tak dużą energię, że przyciągają młodych ludzi też. I to jest coś pięknego, bo to jest taka tradycja, która jest tradycją, ale też się rozwija i też idzie w taką stronę, jakby to powiedzieć, taką modern bardziej, prawda?
I u nas jest bardzo duże w Polsce teraz boom na muzykę tradycyjną, taką in crudo, bardzo duże środowisko takiej właśnie bardzo mocno rdzennej muzyki polskiej. A co za tym idzie, są osoby, które chcą eksperymentować, więc już dochodzimy do tych fuzji, do tej fuzji, którą my prezentujemy chociażby w projekcie Żywioły, gdzie już gramy w poszerzonym składzie z perkusją, z pianem, z chórkiem dziewcząt, ale też mamy znajomych i dużo takich składów, które już grają z muzyką, rapują, z muzyką elektroniczną. Także to jest super, bo to jest właśnie ta możliwość dotknięcia muzyki tradycyjnej, chociaż w tej wersji właśnie młodych. Oni ją usłyszą w takiej wersji, więc potem będą się interesować i znajdą tą in crudo. Ze mną było podobnie, bo z nami wszystkimi, bo my wszyscy graliśmy i tańczyliśmy w zespołach pieśni i tańca, czyli to nie jest taki folk, to już jest folklor przetworzony. On już miał opracowane, on już miał tonację, ale dzięki temu, że tam byliśmy, dzięki temu, że przeszliśmy cały ten łuk Karpat w naszej przygodzie, że graliśmy muzykę Węgier, muzykę Słowacji, nawet na streetach graliśmy sobie jakąś tam rozryweczkę, jakieś tam coverki się grało, nagle i tak wróciliśmy do tej naszej muzyki żywieckiej, którą naszymi aranżacjami promujemy w pewnym sensie.
Czyli tak jakby unikalnie przemycacie muzykę ludową w nowych aranżacjach i zupełnie w innym tak jakby przekazie do młodych ludzi, coś takiego.
Zdecydowanie tak.
Tak współcześnie chcemy to potraktować. Ja mam takie powiedzenie właśnie, że rozkładamy swoje skrzydła, tak? I przyciągamy ludzi, którzy po prostu może nie mieli po drodze z muzyką folklorystyczną, ale właśnie tym, że interesujemy się współczesną muzyką, to przemycamy także te pierwiastki, właśnie to piękno tej muzyki właśnie w sposób współczesny i dzięki temu właśnie stajemy się, czy nawet jesteśmy poniekąd takimi ambasadorami kultury Beskidu Żywieckiego.
Ja myślę, że też warto podkreślić to, że bardzo dużo z naszego repertuaru jest utworami autorskimi, czyli to przemycanie polega na jakiejś tam parafrazie jakiegoś fragmentu, jakiejś inspiracji, jakieś elementy.
Jest
Czasami jest to harmonia, czasami jest to jakiś zestaw rytmiczny, czasami są to teksty i myślę, że to wszystko właśnie jest bardzo mocno nasze, ale czuć w tym tą naszą muzykę, tą naszą tożsamość, też skąd pochodzimy, skąd przyszliśmy.
Bardzo się cieszymy, kochani, że dzisiaj będziecie z nami.
Ojej, my również. To jest dla nas takie wydarzenie, że...
Tutaj w Szkocji my staramy się promować polskich twórców, polską kulturę, a wy jesteście niesamowitym przykładem, że właśnie młodzi ludzie mający niesamowitą energię potrafią polską kulturę nieść w świat. I ja już jestem tak podekscytowana, że zaraz będziemy kończyć, bo ja się nie mogę doczekać koncertu.
My też.
Dodamy tylko, dziękujemy bardzo, dodamy tylko tak, że zapraszamy na nasze media społecznościowe, tam kto tutaj wywiadu odsłucha, może właśnie zobaczyć też nasz dorobek, bo dużo różnych właśnie ciekawych też inicjatyw podejmujemy, więc polecamy Popieronie, kapela.
Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i obserwowania nas. Tak. Tak.
Na pewno od dzisiaj macie nowych fanów.
O, cieszymy się bardzo.
Cieszymy się bardzo. Tak, przyszedł jeden fan.
Dziękuję wam serdecznie.
Dzięki, pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.
Jakiś jeszcze last message do ludzi z Aberdeen?
Bądźcie zdrowi, pozdrawiamy.
Nie zapominajcie o swoim domu, swojej kulturze, a my będziemy do Was przyjeżdżać, żeby Wam o tym przypominać.
Jesteście super.
Tak.
Cudnie.
Dziękuję. Juhu.
Dziękujemy bardzo.